Kolejna grupa przedszkolaków z bajkowego przedszkola w Żarowie dołączyła do grona przedszkolnej społeczności. Maluchy jak zwykle spisały się na medal i zaprezentowały przed zgromadzoną publicznością niezły show.
Wszyscy dziś malucha chwalą. Tu, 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 tu. Chodź do mnie, chodź do mnie, rączkę mi daj. Jedną mi daj, drugą mi daj i już się na mnie nie gniewaj.
No, tak.
Jedną mi daj, drugą mi daj i już się na mnie nie gniewaj. Zielony do zielonego.
No to idź, rób.
Brawo! Brawo! My, dzieciaczki, przyrzekamy być od dziś przedszkolakami.
Słuchaj.
Nie grymasić i nie szlochać, zawsze swoje panie kochać. Ładnie bawić się i fikać, i w mig zjadać z talerzyka. Być zuchami i dobrymi kolegami. Przyrzekacie? Przyrzekamy! Jeszcze raz. Przyrzekacie? Przyrzekamy!
Pasowania na przedszkolaka dokonała dyrektor placówki Bernadetta Lesiak, a gratulacje i upominki na ręce maluchów przekazał burmistrz Przemysław Sikora.
Życzę Wam, drogie dzieci, żeby ten czas spędzony w przedszkolu był wspaniałym czasem radości i uśmiechu, żebyście mile wspominali ten czas pobytu w przedszkolu, a przyjaźnie, które tutaj zostały zawarte, żeby przetrwały jak najdłużej. A Wam, drodzy rodzice, gratuluję wspaniałych pociech. Szanujcie się nawzajem, kochajcie się nawzajem i wspierajcie swoje pociechy w edukacji i nie tylko w edukacji przedszkolnej. Wszystkiego dobrego dla Was wszystkich.
Gratulujemy Wam, drogie przedszkolaki, spisałyście się świetnie. Życzymy Wam samych sukcesów i mnóstwo radości.
Chciałabym bardzo e, też gorąco podziękować nauczycielom, opiekunom e, za przygotowanie pięknej uroczystości. Sami widzicie Państwo, e, jaki to jest charakter pracy, ile tu się dzieje naraz rzeczy, ile trzeba tutaj reagować, także e, no chylę czoła, doceniam ten wysiłek, e, a opiekunami tej grupy są pani Ania Brokos i dla niej wielkie brawa.
W tej grupie pomaga również pani nauczycielka, pani Marzena Gierusz. I panie z, z obsługi, które na co dzień też troszczą się, opiekują się dziećmi, to jest pani Karolina Stark. I mamy w tej chwili jeszcze do pomocy panią stażystkę, panią Dorotę Woźną.
Brawo.
Bardzo dziękuję Państwu.